Halo, halo, witam serdecznie wszystkich po nas, po, po, ponownie. Dzisiaj szybciutko teraz zrobimy sobie zakwas na chlebek. To jest już trzeci dzień. Pierwszy dzień nagrywałem, pokazywałem. Pokazywałem. E, tu jest tak, tyle go. On ładnie zaczyna pracować i ładnie śmierdzieć, tak jak powinien. E, pierwszy dzień pokazywałem. Sypałem trzydzieści gram mąki żytniej, sześćdziesiąt gram wody. Wczoraj to samo, a dzisiaj zwiększymy to. Dzisiaj będziemy sypać pięćdziesiąt gram mąki żytniej i sto gram i sto mililitrów, przepraszam, sto mililitrów wody. Więc stawiamy słoiczek sobie na wagę. Wagę tu trzeba zero zrobić. Mamy zero i łyżeczką sypiemy. To jest dopiero pięć gram. Nam potrzeba pięćdziesiąt. trzydzieści, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, no, czterdzieści osiem, dobra, pięćdziesiąt jeden. Zmieniamy to sobie szybciutko na mililitry. Ściągamy na mililitry i robimy zero. Aha, teraz zero, tak jest, jest zero na mililitry i wlewamy sto mililitrów. sześćdziesiąt pięć, uch, sto dziesięć, trudno, jest za dużo, ale to nic, jutro by mamy mniej. I to na, z wagą by było wszystko. I teraz tak, mieszamy wszystko dokładnie, trzeba wymieszać. Wymieszamy. Jak wymieszamy? Ja tu mam taką serwetkę, przykrywam gumeczką, zakrywam i jest fertyś. Mieszamy, mieszamy, proszę bardzo, ładnie wszystko o, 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 obmieszamy. Tak, o, tak.
I gumeczka, żeby tam się nic nie dostało nam. No aj, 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 aj. Jednak muszę położyć telefon, bo nie dam rady. I gumeczka. I wszystko. Mamy gotowe. Odkładamy, tu się suszarka chodzi moja. Z dziką różą i z koniczyną czerwoną. Chodzi, a tu fajnie ciepło, grzeje mu, to on może być w cieple i se stać tam. I czekamy. To jest dzisiaj trzeci dzień. Mówiłem siedem, osiem, siedem, więc spotkamy się pewnie za dwa trzy dni. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia następnym razem.